Z tej strony oczywiście Boxdel, a moimi gośćmi dzisiaj jest Łukasz Mandzio Samoń.
Dzień dobry, witam, witam. Cześć Michał, witam Karol.
Cześć, cześć. I Karol Karolek Dąbrowski.
Siemaneczko, witam.
Mandzio na konferencji parokrotnie zapytał, dlaczego dopiero teraz wyciągasz
Przepraszam, a E B E B nic nie wstawił? E B E B, E B E B, E B. Nie wstawił. Szkoda.
wątek z obozu sprzed lat.
Już nawet przed, przed tym trochę, znaczy nie rozmawialiśmy, ale powiedziałem, że jesteś trochę nieświadomą osobą, bo dziwi mnie to, że wiesz, że przez sześć lat mnie kopiesz, ty oczywiście mówisz, że to były szpileczki, ale fajnie było widać twoją taką przemianę z każdym wywiadem, który
Oj, licznik jest. To licznik działa na niekorzyść Karolka niestety.
udzielałeś po konferencji. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby coś takiego wyciągnąć z racji tego, że tak jak mówię, kopałeś mnie przez prawie siedem lat w internecie.
Mhm. A ja na to patrzę troszeczkę inaczej. Wrócę do konferencji też na sekundę, że również mnie poniosły bardzo mocno emocje. Ja się odpaliłem osobiście na konferencji z powodu tego niepodania ręki.
Uważaj, Robert, to jest ekspert! On cię rozpali w tym!
Nie, nie wierzę. Ty byś chciał...
Ty tam k***a, zamknij p***, bo mi podajesz rękę, k***a, jak wchodzimy na... Yy...
No, na przywitanie podałem ci rękę, jako pi...
I po chuj podajesz jak mi lat, zamknij p***, sześć lat w internecie mnie pomawiasz, k***a, frajerzyna, i mi k***a, rękę podajesz.
nawet nie przyjąłeś tej ręki! Mały f*** jesteś! Wszystko mamy! Wszystko mamy!
I powiedzeniu coś pokroju spierdzielaj stąd, wypierdzielaj, albo nawet się nie zbliżaj, bo dla mnie to było trochę dziwne zachowanie i tak samo
Mhm.
Bardzo słaby był ten face to face. Ciężko. Walka będzie trwała dwadzieścia sekund. Mandzio jest w życiowej formie, trenował kopnięcie siedem lat. Pamiętajcie, że siedem lat był Karolek kopany. Pamiętajmy, że Mandzio kopał Karolka przez siedem lat. Nie musicie oglądać, streszczę wam. Karolek był kopany przez sześć siedem lat. Mandzio specjalnie wygląda cały K jeden, żeby móc dalej kopać Karolka. Lubię moment, gdy Karolek mówi o kopaniu przez sześć siedem lat. Przez cały film Mandzio rzucał argumenty, a Karol, Karolka jedyną obroną było kopanie przez siedem lat. Pomijając sympatię i antypatię, Karolek rzucił tekst o uderzeniu dziecka i nie potwierdził kompletnie niczym, a Mandzio konferencją sam sobie zaszkodził. Nie dziwię się, że Mandzio typ schód, skoro siedem lat kopał Karolka w ramach cardio. Mam nadzieję, że chłopaki zawalczą w boksie, żeby nie można było kopać. To już będzie się zaliczać jako oś-, ósmy rok kopania. Mam nadzieję, że walka zakończy się obustronnym odklepaniem. Oj, oj, oj. No powiem wam tak. Y, na konferencji Karolek gigaczadzior. Natomiast na tym fejsie, na face to face był tak cholernie nudny, że ja to oglądałem i on trwał, nie wiem, czy on trwał półtora godziny, tak mi się wydawało. Tak mi się wydaje, że półtora godziny, ale oni ciągle wracali do tego samego. To było tak piętnaście minut, gadają i reset. I znowu od początku, i znowu od początku, i znowu od początku. Dlatego właśnie shot z tego trwa szesnaście minut, nie? Mamy wstęp, piętnaście minut tego samego i zakończenie. Świetne komentarze, no to prawda.
wyciąganie.
Dla mnie dziwne było to, że w sześć lat kogoś kopiesz, a wyciągasz do niego rękę, więc nie dziw mi się, że, że byłem niemiły.
Tak, tylko że z mojej perspektywy
No z jednej strony mamy Mandzia, który ma angry issues, jak ktoś, ktoś napisał i strasznie jakoś tak nagle wybucha, a z drugiej strony mamy godzinę pięćdziesiąt jeden, przepraszam, ten face to face trwał. A z drugiej strony mamy Karolka, który, mówię, bazował całą kłótnię i całą konwersację na tylko jednym argumencie. No szkoda, szkoda, kurczę, bo, bo myślałem, że naprawdę się fajnie pokłócą, że znowu jakoś dymy, a tutaj jednak było takie, no przepraszam cię za to i przepraszam cię za to i moja żona płakała, a to ja cię za to przepraszam. I przepraszanie, klepa, no, klepanie się po plecach, no to, ach, słabo, słabo.
musię zwrócić uwagę,
Znaczy słabo. I słabo, i szkoda.
że jak dla mnie sprawa została zakończona już w tamtym roku, do czego później, jeżeli będę miał okazję, tutaj mi pozwolicie, będę chciał wrócić i pokazać timeline tego wszystkiego.
Mhm.
Wielu ludzi w komentarzach pod konferencją zarzuca ci, że twoje zachowanie potwierdza zarzuty Karolka. Jak ty się masz do tych komentarzy, jak i do samych zarzutów?
No odnośnie komentarzy, no muszę się zgodzić, że po prostu moje zachowanie na konferencji nie było odpowiednie. To była moja pierwsza konferencja, pierwszy występ na takim programie. Byłem już wcześniej mega zdenerwowany całą tą sytuacją, ponieważ została mi zarzucona przemoc dwukrotnie. Przemoc wobec dziecka, po drugie przemoc wobec Naruciaka, że jemu również sprzedałem liścia, co jedno i drugie nie było prawdą. Pozwolę sobie przeczytać, że tutaj wiadomość. Jestem jednym z uczestników obozu Stars for Fans w
A, no mówię, no tak, z, z jednej strony mamy to, że Karolek powiedział, że tam, że Mandzio kogoś uderzył i nie do żadnego, yy, żadnego argumentu, żeby potwierdzić swoją wersję. Yy, natomiast Mandzio dał argument taki, że jakiś widz do niego napisał i potwierdził wersję Mandzia. Także, także trochę, trochę ciężko uwierzyć, no, nie wiadomo, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, gdzie jest racja, ale i z jednej, i z drugiej strony mamy coś takiego, że możemy w to wierzyć i możemy w to nie wierzyć i wyjdziemy na tym, na, na to samo, nie? Przepraszam, że mam za moją słabą pamięć, ale ile Karolek był kopany, bo nie pamiętam. Wiesz co, sześć siedem lat jakoś. Karolek w sumie rzucił oskarżenie, na które nie ma najmniejszego dowodu, więc też słabo. To on y, powinien udowodnić Mandziowi, że uderzył dziecko, a nie Mandzio, że jest niewinny. To prawda. Z tego co pamiętam, Mandzio opowiadał kiedyś o przemocy za dzieciaka. Nic dziwnego, że jest y, choć trochę toksik. Ja też, ale klucz to nad co pracować i nas nie wykluczać, bo się nie nauczymy full control. Full control, full control. E, Ważnie cierpi Karolka, totalnie zdarta płyta i to jeszcze nieuargumentowana. Nie ma nic ciekawego do powiedzenia, a drama to odgrzewany kotlet. Mandzio już lepiej niż na konfie. Mandzio lepiej niż na konfie, ale mówię, strzela flaki, flaki po prostu z olejem, jak to się mówi.
Polańczyku. Pewnego dnia organizowany był offroad i wtedy po kilka uczestników jechało z jakimś youtuberem. Ja
Ale ten widz miał też faktury, że był tam wtedy, więc jest... Jest więcej, jak najbardziej, jest więcej, ale to też nie... Znaczy, okej, jest więcej, jest więcej. No jest więcej niż nic, więc coś jest. Yy... No, no tak, no to masz rację, no masz sto procent racji, co ci mogę więcej powiedzieć, no, no ale, ale z drugiej strony, wiesz, z drugiej strony Karolek, tak jak, jak powiedział, że wystarczy, wiesz, że teraz to ja mógłbym teraz, wiesz, prosić, ej, dobra, to albo ja, albo, albo ktoś, ktokolwiek tak naprawdę, nawet grafika swojego mógłbym poprosić, żeby wydrukował mi fakturę na to, że tam byłem i by, i by mi zrobił to, nie? I zaraz bym, wiecie, i wysłałbym to Karolkowi i powiedział, ej, patrz, ja też tam byłem i widziałem, jak normalnie Mandzio złapał chłopca za nogi i rzucał nim po prostu o ścianę, nie? Także wiesz, <laughs> no ciężko, no ciężko, bo z jednej strony nie mam argumentów, z drugiej strony mamy obronę na to, która i tak jest dziurawa.
akurat jechałem z tobą, może nawet mnie kojarzysz. No więc czy na obozie doszło do jakichkolwiek rękoczynów? Nie. Nikogo nie uderzyłeś zarówno ty, jak i żaden inny youtuber, więc to jest farmazon ze strony Karolka.
A jest, przepraszam, że ci przerwę.
Tak?
Nie uderzył na, na tym, ale na, na bank uderzył w tamtym roku Karolka. Znaczy kopnął go. Może mi ktoś powiedzieć, ile razy Mandzio kopnął Karolka?
Ile razy? Ile lat?
W tym momencie, a wiesz, ile osób po y, tym, jak chciałem znaleźć tego chłopaka, jak dałem Instastory, wiesz, ile osób odezwało się do mnie, że to ja jestem tym chłopakiem, który został uderzony? Uderzony. Jesteś świadomy tego w ogóle?
No to jest kilka tych chłopaków w takim razie, bo...
Nie, nie jest kilka tych chłopaków, tylko dobrze wiesz, jak działa internet.
Ale Karol jest... Dobrze, Karol, ale to jest trochę tak, że ty wychodzisz z zarzutem do mnie, po czym mi każesz szukać dowodu, że tak nie było.
To słuchaj, to ja, może ja opowiem po prostu tę sytuację.
Ale nie, a czy ja mogę dokończyć? Ja nie skończyłem tutaj właśnie wszystkiego, bo ty nie wiesz, do czego dążysz.
Okej. Mhm.
Zabrałeś go na bok i po prostu z nim
Nie, nie wiesz, do czego dążysz. Nie wiesz, do czego, nie wiesz, do czego dążysz, człowieku.
pogadałeś o jego zachowaniu. Po tej sytuacji gościu się ogarnął, już był luz do końca obozu. Absolutnie nie ma mowy o tym, że zabrałeś kogoś, uderzyłeś na tym obozie. Gdyby tak było, to przecież dziewięćdziesiąt dziewięć procent byś był wyrzucony od razu i tam dalej, dalej. Ale dalej, kontynuując. Dowody na to, że ta osoba, to po pierwsze jest tutaj mail ze Star for Fans. Dla ciebie mogę ci później pokazać.
Mhm, mhm.
Po drugie, jest tutaj nasze wspólne zdjęcie właśnie z tego obozu, które zostało pokazane.
Mhm.
I po trzecie, a po trzecie jest tutaj faktura, gdzie jest po prostu dowód za wpłatę, że był osobą na tym Polańczyku.
No, śmiesznie wyglądaliście.
Okej, okej, w porządku. To teraz ja przedstawię e, moją wersję wydarzeń, bo też nie miałem okazji o tym powiedzieć. To był Turnus Polańczyk, dwa tysiące piętnasty rok.
Mm.
Ja miałem ściankę wspinaczkową wtedy z dzieciakami. No i kończąc ściankę wspinaczkową, poszedłem do świetlicy i pierwsze, co we mnie od razu uderzyło, to dzieci, które podbiegły do mnie i powiedziały: Karolek, wiesz, że Mandzio poszarpał dzieciaka za ucho. Karolek, wiesz, że e, Mandzio uderzył dzieciaka. Ja mówię, czekajcie, spokojnie, dajcie chwilę, dopiero wszedłem, po czym przychodzę do pokoju, siedziałeś w pokoju, siedziałeś na laptopie i pierwsze w ogóle słowa, które do ciebie powiedziałem, to: Łukasz, dlaczego ty uderzyłeś tego dzieciaka? Założyłem najmocniejszą wersję, czyli po prostu to, co usłyszałem.
Mhm.
Założyłem najmocniejszą wersję, czyli uderzenie dziecka. Po pierwsze, temu nie zaprzeczyłeś, tylko wywiązała się z tego rozmowa i powiedziałeś, że tak, wiem, że źle zrobiłem, że miała miejsce taka sytuacja. Była rozmowa, później powiedziałeś, że, że przeprosisz tego dzieciaka, więc mam nadzieję, że go
Całkiem spora. Faktura e-mail do podrobienia, ale zdjęcie to raczej dość dobry dowód. Jedyne co do pytania to widz czy mówi prawdę. No tak, no ale wiesz, to, to właśnie jest tak, że mm, jak jest się widzem kogoś i masz do kogoś na przykład sentyment, powiedzmy, no bo powiedzmy, że to Star for Us było dwa tysiące czternasty, no kilka lat wstecz. No to tamten, tamten chłopak był wtedy dzieckiem albo nastolatkiem młodym. Mm. No i wiesz, jak kogoś lubisz, a na przykład nie lubisz Karolka, no to co za problem? No to piszesz, wiesz, piszesz do Mandzia, ej, pamięt-, zrobiłem sobie z tobą zdjęcie, tu masz to, tu masz to, było tak jak mówisz. No ciężkie, ciężkie i, i fajnie, gdyby, fajnie, gdyby Karolek również wyciągnął jakieś argumenty i fajnie, gdyby wyciągnął faktycznie jakieś, e, jakieś informacje, które mogłyby zaburzyć to, co mówi Mandzio, bo w tym momencie mamy argumenty Karolka i mamy argumenty oraz dowody Mandzia. Słowo przeciwko słowu. No tak, no tak, tylko że Mandzio, sta-, wiesz, jakby stara się coś jeszcze wyciągnąć, żeby, żeby potwierdzić swoją wersję zdarzeń.
przeprosiłeś, po prostu zakładając to, co powiedziałem,
A jednak jestem człowiekiem, który, e, woli, jeśli ma jakiś, e, osąd do wydania albo jest jakaś sytuacja, którą trzeba ocenić, to ja lubię argumenty. Matią cię kry-, nie kryła, mimo mojej sympatii do ciebie, ale skurczybyk jesteś, Mika.
wchodząc tam i to, że przede
Ja myśla-, ja myślałem, że wiesz, że właśnie kolekcjonuję was tutaj, yy, i, i że później mi się odpłacicie tym, że wiecie, jak będzie jakaś drama i zacznę kłamać, to powiecie, nie, nie, yy, Spysiński tutaj rację ma, yy, było tak jak mówi. A wy mówicie, wy brutusy jedne.
Wy brutusy.
wszystkim ty temu nie zaprzeczyłeś, kiedy o tym rozmawialiśmy.
Mówcie, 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 to ciekawe.
Ty mówisz, że ja uderzyłem dziecko.
Tak, i wytłumaczyłem ci, dlaczego tak założyłem.
Dobrze, ale ty musisz mieć na to jakiś dowód większy niż twoja pamięć.
Ale masz dowód, masz dowód, że tak nie.
Ale ja mam dowód właśnie, że mam świadka tej sytuacji.
Ale to może być twój widz, który stwierdził, a dobra, to obronię cię po latach, nie? Co z tego, że pokazał, że...
Że mam świadka tej
Do mnie oni nie, a, to właśnie tak, tak, tak. To jest, to jest bardzo dobre. Jesteś niewinny, dopóki, dopóki, dopóty, dopóki inaczej nie zostanie udowodniona. Nie bawmy się w małe Staśko, nie?
sytuacji.
Ale to może być twój widz, który stwierdził, a dobra, to obronię cię po latach, nie? Co z tego, że pokazał, że ma fakturę ze, ze Stars for Fans i że był na tym obozie, okej.
Ale w przeciwieństwie do ciebie pokazałem cokolwiek, a ty nie pokazałeś nic oprócz swoich słów.
Dobra, dobrze, zrobimy jeszcze mocniejszy research i na pewno postaram się.
Śmiało możemy dojść do samej prawdy, ponieważ ja wiem, że czegoś takiego nie zrobiłem, a pomawianie kogoś o uderzeniu właśnie dziecka, to, że tego nie zgłosiłeś od razu, że coś takiego niby miało miejsce, od razu o tym nie porozmawiałeś i w ogóle nie zaszło.
Ale stary, ja
Ta, posoczek jak Hela Gawin.
porozmawiałem o, o tym z osobą, która to zrobiła, nie? I ty powiedziałeś, no wiesz, że jesteś świadomy tego błędu.
Ale nie, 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 ja mówię, że nie zabrałeś sprawy dalej, że nie zgłosiłeś tego gdziekolwiek indziej. Co to mówi o tobie, że ty dopiero o tym mówisz w momencie, kiedy mamy konflikt tutaj na Fame M M A, że czekasz z tym wszystkim tyle lat i nie powiedziałeś nigdy o tym wcześniej. Jak dla mnie jest to też również dziwne zachowanie i nie do końca jest okej.
No dla mnie to nie jest dziwne zachowanie.
Okej. Kontynuując dalej, mój drogi. Raid Shadow Legends, co mnie tam właśnie powiedziałeś, że wykazałem się straszną hipokryzją, krytykując ciebie za jakieś działania w internecie, po czym samemu je czyniąc. Zgadzam się. To była po prostu, byłem wredny dla ciebie, nie miałem żadnego powodu, żeby taki być, miałem po prostu do ciebie bardzo negatywny stosunek, miałem negatywne ze sobą relacje, których właśnie nigdy nie zostały wtedy wyjaśnione i naprawione.
I cieszę się, że jesteś tego świadomy.
To się kontynuuje właśnie z tym, że w ogóle z tym moim właśnie wbijaniem szpileczek i taką ogólną...
To nie jest wbijanie szpilek, to jest kopanie. Nawet na wywiadach.
Dobrze, i kopaniem i takie właśnie zawistnym takim traktowaniem ciebie, tylko że teraz dochodzimy do
Staszko przyszedł po mnie? Ta, pukała mi do drzwi.
timeline'u, czyli całego naszej genezy konfliktu, jeżeli chodzi o poprzedni rok. Zatem wszystko się zaczyna od tego, że na streamie, po prostu tak jak wcześniej, już byłem dla ciebie bardzo, wiesz, niemiły, kopnąłem ciebie w jakiś sposób bez żadnego powodu. Tak, napisałeś do mnie w tej sprawie i wtedy w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i tak, nie, nie wiem który, ale wtedy napisałeś i porozmawialiśmy o tym.
Który raz pisałem do ciebie w sprawie tego, żebyś się ode mnie odjebał?
siedem lat, przypominam.
I wymieniliśmy bardzo dużo głosówek, w których przyznałem ci wiele racji, przeprosiłem ciebie za rzeczy, które zrobiłem, wyjaśniłem ci niektóre sytuacje z przeszłości, że
Nie przypominam za Mandziem, ale argument, że dopiero teraz to wyciąga, jest dla mnie ma ogromny plus. Nie ma wytłumaczenia, jeżeli nie ma się wiedzy, że ktoś skrzywdził dziecko. Tak. Ile razy był kopany? sześć albo siedem lat, coś takiego.
rzeczywiście być może to tak wyglądało z twojej perspektywy, z mojej perspektywy wyglądało to inaczej i ty wtedy powiedziałeś, że o kurde, no to jak to patrzę z twojej strony, no to widocznie to było po prostu nieporozumienie z niektórymi sprawami mhm. i być może jednak nie było, nie było to aż tak duże, jak się wydawało. Po tej rozmowie w lutym, co wstawiłem głosówkę nie po to, żeby ciebie
siedem lat kąpany? Kurwa, jaki czysty był, co?
oczernić, nie po to, żeby ci pokazać,
A jakie miał te palce pomarszczone.
że wiesz, że mam na ciebie jakieś głosówki, ale wyciągnąłem tą głosówkę, żeby potwierdzić, że my już wyjaśniliśmy tę sytuację i nie uważam, że wyciąganie głosówek jest mega chujowe, jeżeli jest to w intencji pokazania na przykład, że stary, wyjaśniliśmy już ten konflikt, nie rozumiem, dlaczego do niego wracasz po raz kolejny.
Ale wstawiłeś, wyciąganie głosówek jest, wiesz. Ale czy uważasz, że wyciąganie głosówek jest mega chujowe? Mhm. Siemaneczko Łukasz, zazdroszczę stylowy, bo <laughs> teraz się mocno o tym mówi. Napisałem wreszcie po latach do Naruciaka, to pomyślę, była ku temu okazja, bo ja zazwyczaj nie wspominam gdzieś tam turbo starych czasów, bo już tyle się u mnie pozmieniało od tych sześciu czy siedmiu lat, że zajmuję się jakby kompletnie czymś innym, nie, nie, za, nie zawracam sobie tym
dziewiątego lutego. I gadają normalnie.
głowy, ale miałem taki epizod właśnie w liście Plotka i stwierdziłem, że jak
No i mówię, no i, no i to jest, to jest już dziwne, nie? Że wiecie, że dziewiątego lutego gdzieś tam przyjaźnie ze sobą gadają i...
I nagle gdzieś tam, wiesz, jak ja kogoś nie lubię, ktoś mnie, powiedzmy, kopie przez sześć siedem lat i kogoś nie lubię, do kogoś mam e, jakąś urazę, no to, to nie odzywam się do niego, nie wiem, i nie mówię mu, że w jakimś tak, no nie wiem, no nie, nie odzywam się do niego w jakiś taki pozytywny sposób, nie? Jak kogoś nie lubię, to kogoś nie lubię. Jeśli, jeśli wobec kogoś żywię aż tak ogromną urazę, oczywiście.
Nagrywał gdzieś tam na to reakcję, to po prostu o wszystkim powiem. I po latach muszę ci też troszeczkę zwrócić honor, bo widzę, że w tej całej sytuacji nie ty byłeś prowodyrem tego wszystkiego. Gdybym mógł się cofnąć siedem lat temu, to miałbym troszeczkę mniej rozjebany łeb i na pewno wiele spraw załatwiłbym inaczej. Po prostu o tym powiedział. Tak jak zresztą ostatnio gadaliśmy, po prostu, że trzeba było o tym porozmawiać.
Całe jest to, że influ na, na konferencjach rzucają, do siebie, rzucają w siebie fałszywymi oskarżeniami i nigdy nie pokazują dowodów. Tak samo Ferrari oskarżył Polaka o gwałt i cisza. No właśnie, właśnie, była gadka o gwałcie, jest cisza, nie? I co teraz? No, to jest prawda.
I to jest tyle. Także w żadnej złej krwi, wszystkiego dobrego i tak jak mówię, stylu
O właśnie, żadnej, żadnej złej krwi. Także, no mówię, jak ja na przykład, nie wiem, no, ja nie mam, nie, nie mam nikogo takiego, z, z kim bym się nie odzywał kilka lat, ale powiedzmy, że miał, no tak jak teraz na przykład Karolek mówi, że przez siedem lat jest kopany i go, go nie lubi, żywi urazy, i że jest skrzywdzony i tak dalej, no to i w lutym tam gdzieś, chyba że w lutym mieli dobry kontakt, a później się znowu coś spierdzieliło, no to wtedy okej, no to wtedy okej, że tutaj niby już się dogadali i było wszystko okej i Mandzio zaczął, zaczął coś gadać, więc również rozumiem to, że mógł się znowu wkurwić. To wtedy okej.
osiem na dziesięć. Zawsze może być lepiej, wiadomo.
I taka była moja intencja. Nie była moja intencja, żeby tutaj ciebie jakoś znaleźć.
Czyli nie rozumiesz, że osoba, która była przez siedem lat przez ciebie kopana...
Ale, ale właśnie jesteśmy dorosłymi ludźmi. W momencie, kiedy ktoś mi mówi, że konflikt został rozwiązany, że jest zażegnany, jest między nami okej, pójdziemy kiedyś zjeść jeszcze steka, się umówimy i jeszcze sobie omówimy to wszystko w cztery oczy, to nie rozumiem, dlaczego.
Też prawda.
Ale ty nie musisz tego rozumieć. Ja, jedyna taktyka, która działała w jakiś sposób na ciebie, że na chwilę się ode mnie odczepiałeś, to było to, żeby po prostu uśpić, powiedzmy, twoją czujność.
Ale ty wrzuciłeś film, że odchodzisz. I był komentarz właśnie negatywny na Facebooku, gdzie po prostu się do ciebie doczepili, zaczęli cię wyśmiewać i tak dalej. I ty się
Moi drodzy, jutro o dwunastej film w ogóle, więc zapraszam bardzo serdecznie, będzie mocny.
dałeś złapać na tę agresję od nich.
Nie, ja się nie dałem złapać, ja wiedziałem, że jesteśmy w znajomych. Ktoś do mnie napisał, że pamiętasz, jak się zżygałeś na filmie, ja wtedy zacząłem wyciągać te rzeczy. A że byliśmy w znajomych, wiedziałem, że sobie zescreenujesz to.
Ale, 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 ale ja, to nie ja byłem. Ale właśnie o to chodzi, że ja nic właśnie z tym nie zrobiłem. W momencie, kiedy ty to napisałeś, ty nagle zacząłeś zarówno na mnie wchodzić, jak i wchodzić na Naruciaka, tam jeszcze, że Naruciak się też kiedyś doigra.
Zgadza się.
I właśnie to dla mnie...
Naruciakiem mam wszystko wyjaśnione.
Oczy, super, bardzo się cieszę. I absolutnie nie rozumiem, że w momencie, kiedy mówisz, że jest okej, w roku dwa tysiące...
Ale ja nie rozumiem, że mnie kopiesz od, od siedmiu lat, nie?
Kiedy mówisz, że jest wszystko okej, wszystko
A czym film jutro? Zobaczycie.
jest wyjaśnione i że już nie ma się o co martwić, po czym starasz się spróbować zbudować tę lepszą relację. W lutym do mnie piszesz sam siebie z pochwałą, sam siebie komentarz, robisz te wszystkie rzeczy, żeby pokazać, że jest okej, po czym nagle mówisz, że nie jest okej, zaczynasz, wyciągasz absolutnie wszystko.
Słuchaj, ty byłeś, byłeś fałszywy do mnie przez tyle lat, więc nie dziw się, że ja, tak jak mówię, chciałem troszeczkę uśpić swoją czujność i żebyś, yy, mówię, dał mi spokój, nie wypowiadał się na mój temat.
Aha.
Mm, I jaki to był cel? Dalej, bo nie rozumiem.
Taki, żeby, żebyś się nie czepiał. Bo tak jak mówię, w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy do ciebie napisałem, że ludzie wysyłają...
To po co, to po co?
No, nie przerywaj mi, że ludzie wysyłają fragment filmu, w którym spuszczasz serdecznego Karolka w kiblu. Ja ci mówię, że mi to przeszkadza, stary, nie fajnie, że to robisz. E, Po czym ty mówisz, że nie, nie moja wina, że stałeś
Zdania podzielone, bo raz mówi, że sześć, a raz, że siedem. To nie wiem. cztery lata lewą, trzy lata prawą. Strasznie długo kopię. Wiecie, co kiedyś Bruce Lee powiedział? Nie obawiajcie się wojownika, który trenuje tysiąc kopnięć, dziesięć tysięcy kopnięć, tylko obawiajcie się wojownika, który jedno kopnięcie trenuje dziesięć tysięcy razy. To ja myślę, że Karolek ma takie pierdolnięcie w nodze. Nie, tak naprawdę to nie ma. Widziałem, jak się, jak się porusza na... Jak się porusza, to nie, absolutnie nie. Ja bardzo bym chciał na drugą walkę jak Mandzia. To było fajne, bo chłop ma prawie dwa metry. Śmiesznie było, bardzo chciałbym.
się synonimem rzygania na wizji. I, i twoje jakby dogryzanie się nie skończyło.
Ale wyjaśniliśmy tę sprawę. Właśnie porozmawialiśmy o tym. Słuchaj, ja wiem, że tobie się chyba wydaje tak, że ja w co drugim filmie cię dogryzałem i tak dalej.
Nie, ja tego nigdzie nie powiedziałem.
Dobrze, mówię, że
Sztuka walki bez walki.
O, właśnie, o, teraz mi się przypomniało.
chyba, że chyba wyda...
Właśnie, to jest ten moment. Poczekaj, w wywiadzie powiedziałeś, że to nie jest tak, że ty tam kopałeś Karolka co piątek, że robiłeś sobie tematyczne e, piątki z Karolkiem, ale załóżmy, że kopałeś mnie raz w miesiącu.
Mhm.
Przez siedem lat.
Nie było to aż tak.
dwanaście razy siedem to jest osiemdziesiąt cztery razy, ale bardzo często, bardzo często.
Nie, nie było to dwanaście razy siedem. Ja by, myślę, myślę, że abyś wyliczył, to to było
Ja bym nie, nie policzył tak szybko. Znaczy mógłbym policzyć tak szybko, ale niedokładnie.
to by mniej aniżeli dziesięć razy. Zachęcam cię, możesz śmiało wyliczyć, ile to razy ciebie kopałem.
Na pewno nie.
Męczący był ten face to face? Tak. Ja w ogóle, te, wiesz co jest, co jest najlepsze, że ja w ogóle miałem wtedy zrobić live'a skomentowania tego i później kolejne tematy. To powiem wam, że do, bardzo się cieszę, że nie, nie, nie zrobiłem tego ani sobie, ani wam, bo dwie godziny byśmy oglądali to samo, nie? Masakra.
Nie rozumiem cały czas, dlaczego się z kimś godzisz, dlaczego później próbujesz z nim budować lepszą, pozytywną relację, po czym tym wszystkim mówisz, że ja tylko próbowałem uśpić twoją czujność.
Może zrozumieją, zrozumieją to ludzie, którzy przez sześć, prawie siedem lat będą tak traktowani przez swojego oprawcę.
Tak, zrobiłem źle
sześć, prawie siedem, więc jednak siedem.
tobie w przeszłości, nie zaprzeczam, że byłem dla ciebie nieobiektywny, niemiły, zły, ale później starałem się być dla ciebie lepszy.
Hmm.
I potem wszystkim ty mówisz, że musiałeś uśpić moją czujność, żeby mnie później przyatakować. No.
Mówię, zrozumieją to ludzie, którzy przez, przez tyle
Kochany? Kochany przez sześć siedem lat?
lat byli przez kogoś atakowani.
Y, Mamy telefon od kolegi uderzonego dziecka.
Czy Mandzio pamięta, jak w samych majtkach wybiegał z domku letniskowego?
Mm, jest to niemożliwe
Ja pamiętam. Ja byłem tymi majtkami.
z takiego powodu,
Ktoś był domkiem letniskowym tutaj może na razie?
że ja strasznie się mega wstydziłem swojego ciała, wstydziłem się nawet ściągnąć koszulkę przy innych osobach.
Brzuchem Mandzia byłeś? Byłem domkiem, potwierdzam. Okej, okej, no to mam potwierdzone. No to Paulina siedem lat bardziej ludzie mówią.
Jesteś pewny?
Jestem pewien, no.
Halo?
I jeb rozłączony.
Dobra, frajer jesteś zwykły. Elo, i Wardęga to kondon.
Co to był kurwa?
Siemanko, Mati z tej strony z Zawiercia, cześć. Dziwi mnie to, że wyciągamy takie rzeczy po ośmiu latach. To jest tak, jak ja bym sobie przypomniał, jak byłem na studiach i pochlaliśmy z chłopakami, jeden strzelił w mordę temu, drugi w temu i bym sobie nagle to wypominał. Ogólnie mam takie przemyślenie, że wyciąganie rzeczy, które miały
Prawda, je, jebać Wardęgę.
miejsce osiem lat temu, to tak jakby ktoś się skończył osiem lat temu, nie będę mówił kto. W ogóle dziwne to jest i Karolek chciałbym, żebyś z ręką na sercu przysiągł, że nie
Wardęga to kondą? Kudemą. Kudemą, c'est la pasonsu.
robisz tego po prostu pod walkę.
<laughs> Nie, nie
Masz fakturę, że byłeś majtkami? Mam.
robię tego pod walkę. Ja, tak jak mówię, jestem osobą, która zajmuje się też innymi rzeczami, nie tylko YouTube'em. Ostatnie lata poświęciłem też na budowę domu, poświęciłem czas rodzinie, więc też nie mam już czasu, żeby tworzyć nie wiadomo jaki wspaniały i zajebisty content. I też jestem tego świadomy, więc, więc to tyle, nie?
No, tylko dziwi mnie właśnie, że jedyny punkt zaczepienia to są rzeczy, które działy się x lat temu. I tak naprawdę Mandzio, który...
Ale czyli, przepraszam,
Nie X, tylko V i I.
Publik prowokator? C'est la passant są, klimą.
Jeszcze, że ci przerwę, czyli nie jesteś w stanie tego, może nie jesteś w stanie tego zrozumieć, bo po prostu nigdy nie byłeś, że tak powiem, kopany przez kogoś.
On cię kopał, tak podgryzał. On cię po prostu na przykład nie lubi. Nie potrafisz tego zrozumieć?
No ja, no ja rozumiem, że wiesz, mnie nie lubi, też oficjalnie o tym mówię, ale mówię, inna sytuacja by była wtedy, kiedy...
Nie powiedziałbym, że teraz, że cię nie lubię. Mam neutralny stosunek.
Inna sytuacja
Teraz, teraz kochany jesteś, teraz będziesz przez siedem lat kochany.
by była wtedy, kiedy sam byś był przez siedem lat przez kogoś w taki sposób traktowany.
W momencie, kiedy zacząłeś mówić bardzo, bardzo mocne kłamstwa na mój temat,
Eee,
To nie są.
które mnie
sąsiadka potwierdziła? A, Boże, myślałem, że o tym mówisz.
mega mocno ugodziły w środku. No mówisz, że to nie są kłamstwa.
To dlaczego, to dlaczego, w dlaczego w pokoju powiedziałeś,
Legend, słyszałem.
jak zapytałem cię, dlaczego uderzyłeś?
Nie wiem, co powiedziałem, chłopie, w roku dwa tysiące kurwa piętnastym. No nie pamiętam i ty też, kurwa, nie pamiętasz, tylko jesteś tak przeżarty tym żalem i nienawiścią do mnie, że ty każde wspomnienie ze mną zamieniasz nie w jakiegoś największego tutaj drania i skurczybyka.
Powiedz,
I tak jasne były momenty, gdzie byłem tym skurwysynem
powiedz mi, kto wysłał,
Dranie, draniu,
wobec ciebie, ale nie cały czas.
komu wysłałeś głosówkę?
ty draniu.
Komu wysłałeś tą głosówkę?
Nie pamiętam, komu wysłałem tę głosówkę, ale stary chłopie, wysłałem głosówkę prywatnie
Powiedz. Tak?
Byłem komarem przy domku letniskowym, też potwierdzam.
Ja byłam komarem przy domku letniskowym, też potwierdzam.
Bzz. O kurczę. Bardzo dziękuję, Julka, za Euraska, pozdrawiam serdecznie.
B Z Z Z.
No to mamy tutaj niezbite dowody, że Mandzio jednak biegał w tych samych gaciach. Masakra, Mandzio, masakra.
tobie, nie wiem, gdzie ją kurwa wysłałem, ale ja tak mówię na
Mandzio tam tylko siedzi i się uśmiecha, nie? To zajebiste, zajebista praca.
streamach często wobec widzów czy coś.
Rysiek, ty draniu, oddaj rower.
Jak się na coś wkurwię, ale
<laughs> Mandzio, draniu. Mój łachmyto.
to nie oznacza, że chcę to zrobić. I mam na tym tablecie również historię od widza.
Pozdro Machonek oczywiście.
Czekaj, to ci pokażę, poczekaj, pokażę ci tą głosówkę.
Poczekaj, który ciebie...
Zacznę od tego, że
Zaczyna się.
Kiedy będzie zbieranie hajsu po Fame dziewiętnaście? No po osiemnaście, jak nie będę walczył.
pokażę y, prowadzącemu włodarzowi głosówkę, do
Oui, oui, s'il vous plaît, on et on et on concombre. Que demande? C'est la passant, bo że nie pamiętam, co się działo trzy miesiące temu, a tym bardziej w dwa tysiące piętnastym. Ja pamiętam w dwa tysiące piętnastym, że Mandzio w, w samych majtach wybiegał z domu, z domku letniskowego. To pamiętam akurat.
której Łukasz
Pamiętam, jakby to było siedem lat temu.
Samoń przyznaje się, że ją nagrał w dwa tysiące czternastym roku.
Non comprendo.
Toksyczne te jebane dzieciaki. Matko jedyna, ale bym każdego...
To jest w każdym razie to samo, nie? Czy to jest wiadomość głosowa?
Tak, tak. No nie, to jest... Yy...
Nie musisz mówić, co to jest na chwilę obecną.
Tak, tak, tak.
To nie jest wiadomość głosowa. I teraz tak, ty w wywiadzie u Mateusza Kaniowskiego idziesz sobie
To jest c'est la passant. Biznes Ogród. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogliśmy wspólnie z innymi nami poprawić ci humor.
i stary, ty jesteś kurwa pewny, że ty tę wiadomość głosową nagrywasz, rozumiesz? Ty nawet mówisz,
O nie pamiętam tego,
Katarzyna, fajnie. Cieszę się.
bo ty, ale ty, no ale stary, ty mówisz, że wyciągasz, nawet pokazujesz, stary, że trzymasz telefon i mówisz, no taka wiadomość głosowa e, była i ja, i ja wtedy powiedziałem, że te dzieciaki mnie wkurwiają i ja bym go wyszarpał za ucho.
chłopie.
Stary, to ja powiem więcej, tylko nie bądźcie zawiedzieni. Taka wiadomość głosowa y, nie miała miejsca, nie miała miejsca. A tu u Mateusza Kaniowskiego mówisz, że ty kurwa nagrywałeś tą wiadomość głosową i że, y, rozumiesz, o co chodzi, jesteś kurwa kłamcą, stary. Ty mi próbujesz y,
Je suis un garçon de la merde.
powiedzieć, że jestem kłamcą, a robisz dokładnie takie same ruchy.
Je suis Mathias. Wiadomo. C'est la passant. Co zgłosował? Chłopak super progres zrobił do walki, fajnie się rozdało. Wiesz coś? Kompletnie nie. Ja pamiętam, że ten, że, że byliśmy pod stadionem, on dostał wpierdol, a ja uciekłem, bo jestem cipą.
Okej, okej. Ja ci powiem tak, jestem tak rozjebany tym argumentem, że aż kurwa nie wiem, co powiedzieć.
Mhm.
Naprawdę, w sensie spodziewałem się wszystkiego na tym face to face, ale kurwa czegoś takiego.
<laughs> Ci później Andrzej powiem.
Powiem ci tak, że szkoda, że nigdy nie streamowałeś na Twitchu, bo był taki etap, gdzie graliśmy w Amonga i niektórzy naprawdę lubili kurwa z lokiki robić, to ty byś kurwa doktorat dostał w tym momencie, muszę ci powiedzieć.
Mhm.
Poczekaj,
Comment ça va, mon compagnie? Je suis Mathias, euh, avec moi Karolek et Mandzio. Et évidemment, c'est la passion et ça Karolek euh, et Mandzio euh, public provocateur. Évidemment, c'est la passion. C'est la passion, c'est euh, François Lafont. Et euh, évidemment.
bo ja chcę tutaj pokazać, że to nie jest tylko tak, że jest kurwa normalne, że czasem się na kogoś... A to chuj, to nie jest głosówka. Jebać, nieważne, ja do tego nie wracam. Ale tutaj mam...
Ale byłeś pewien, że wysłałeś te głosy.
Patrz, dobra, a mam wiadomość tutaj od widza, dwa tysiące dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące osiemnastego, widz mi sam wysłał.
Ja widziałeś to.
O,
Dostałem wiadomości typu, że napisałeś tutaj na priwa do zioma, który ci się po prostu z ciebie zaśmiał na Facebooku, że siema, dojadę cię. Źle trafiłeś, bo mam znajomego z Moraga, co cię sprzedał.
prawidłowo.
Mam uderzyć do twoich rodziców, co w internecie wypisujesz kleszczu, znajomych lepszych ogarnij, o ci odpisał X D na to, a ty i tyle wiesz o życiu, kurwa, tyle potrafisz, co po niektórym przydałby się detoks od internetu, w tym
Ja też was dojadę.
A znasz, a wiesz, jaki jest w ogóle kontekst tego?
tobie. Tak.
Poszarpał dzieciaka, poszarpał...
Myślę, że nie, sprzedałem liścia, pobiłem go, tak powiedziałeś, poszarpałem.
Poszarpał dzieciaka za ucho, sprzedał mu liścia.
To ja może wytłumaczę wszystkim, jaka to była sytuacja. Była sytuacja, że byliśmy na turnusie z dzieciakami.
Nie ma znaczenia kontekst, ty jesteś jakiś jebnięty na łeb.
Ma znaczenie kontekst.
Wiesz, jaki jest w ogóle kontekst tego, że ktoś mnie tam obraża?
Tak, wysłał, wysłał. Z czego się śmiał?
Ojej, oj.
Wysłał, jak on napisał wiadomość, tutaj widać.
Mhm.
Ale o co mi chodzi? To nie jest kontekst do tego, że o jak ty tak mogłeś powiedzieć, kurwa, do widza, tylko to jest kontekst tego, każdy się w życiu wkurwia czasem i
Zgadza się,
Niedobrze, niedobrze.
każdy coś robi.
każdy popełnia błędy, każdy się w życiu wkurwia. No oczywiście, że tak. Ja nie mówię, że y, jestem święty, nie jestem też taki, że kurwa nie wiadomo. Ja, ja zawsze odpowiadam.
Ale ty mnie, naz- ty mnie nazywasz kłamcą, bo ja zakładam, że jeżeli jest mój głos, wyciągnięte coś z kontekstu kilka lat temu i ja tego nie, pa- nie pamiętam tej sytuacji, bo, bo ci kurwa wierzę, bo ci ufam, że jak ty mówisz na konferencji, że taką głosówkę powiedziałem, to mam takie, widocznie coś takiego powiedziałem, nie pamiętam tej sytuacji, bo jest to kurwa sprzed pięciu lat.
No tak, nazywam cię kłamcą, bo kurwa idziesz na wywiad do Mateusza. No ale jak nie pamiętasz, to kłamiesz i kurwa mówisz.
Bardzo chętnie wyjdę i dam ci po mordzie za stare czasy i ty mi dasz po mordzie za stare czasy i zajebiście, że sobie damy po tej mordzie, bo trzeba sobie dać po mordzie,
No jest, wariaty.
Zgadza się.
ale na chuj jest ciągnięty cały czas w kółko. Kurwa, konflikt, który był wyjaśniony.
Montaż, montaż potrafi zrobić robotę.
Mi się nie chce. Mi się po prostu już nie chce i przyszedłem tutaj, bo przyszedłem tutaj z
To ty jesteś, ty jesteś w tym konflikcie tak naprawdę od pierwszej konferencji, a ja w tym siedzę siedem lat, w tym kurwa kopaniu mnie, nie?
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa.
Tylko że to było kurwa wyjaśnione i mówię, mówię jak kurwa do ściany.
Dla ciebie.
I kurwa dla ciebie też, ale kurwa tępy
O Jezu! Stół rozjeba zaraz.
Człowiek, który nie rozwiązuje niczego agresją, nie?
chyba jesteś, Karol, naprawdę.
Pacyfista, który miał się nie pojawić, kurwa, na fejmie.
Nie no, fiknę kozła ja bym umiał.
Kurwa, co?
Ty mnie kurwa kopałeś od siedmiu lat, człowieku, więc o czym ty mówisz? A ja przez siedem lat musiałem w tym siedzieć, żyć.
A jedna osoba... Jedna... No kurwa...
Wiesz, ile moja żona kurwa łez wypłakała przez ciebie, kurwa cwaniaczku internetowy? Tak jak mówię, jesteś w stanie zrozumieć, jeżeli byś był przez kogoś przez tyle lat jakby napiętnowany, że jak ja bym po sześciu latach y, twojego atakowania mnie napisał do ciebie się, to nie miałem w ogóle nigdy wcześniej takiej sytuacji, że ktoś y,
Ale...
Igor Lorenz, Lorenz, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, zdrówko twoje, Igor. Kto nie subskrybuje, zapraszam serdecznie.
w taki sposób by się do mnie zachowywał przez tyle lat.
Pokazuję ci, że zmieniłem zdanie na temat niektórych rzeczy, a ty siedzisz tutaj jak obrażony po prostu bachor i nie chcesz za...
Mhm. Ja nie jestem, ja nie jestem obrażony na ciebie, może zrozumiałbyś bardziej sytuację, jak przez tyle lat byłbyś przez kogoś kurwa napiętnowany, nie? Umiałbyś się odnieść.
Zacięta płyta.
Zacięta płyta. F, F, O, O, F, F, O, O, siedem lat!